Yo, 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 hello, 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 this is me, VIPMTV, jacu Texas King of Hollywood, TikTok King. Yo, cześć, witajcie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażemy sobie, jak przebijać czołg nagrodę Objekta 907, rosyjski czołg średni 10 poziomu. Zauważcie, model 3D. No tak od przodu, no to widzimy po górnej, to w sumie przebijamy, tak centralna górna, po dolnej i też taki na wieży taka cała listwa. Skupcie się teraz na tej listwie chwilę. Ona pod każdym kątem będzie przebijana. Taki instant penetration. Czyli o tym trzeba pamiętać. No od boku ten pancerz jest trochę trollowaty, ale no niby jest zielono, od tyłu tak samo. Z hitów to jak wiadomo zawsze zaczyna być coraz lepiej. No i tak naprawdę Nine jest od przodu w 90% przebijalny, tylko na wieży w tych widzicie takich punktach, no już gdzie jest skośny pancerz. Tutaj obok działa, jarzma można przebijać. Górna płyta prawie cała zielona, dolna też. Od boku to się lubi ojej, za zero wejść. No i od tyłu tutaj nie ma co mówić. Widzimy się na fontannie. Jak widzicie, jest już przed nami nasz gracz The Lightning Count. I zauważcie, to co pokazywałem tutaj, tabelka. Gratuluję kultury. Tabelka nad działem to będzie po prostu zawsze wchodziło. Instant penetration. No po górę widzicie wymagana 220, tu będzie wchodziło, ale już tak po lewej stronie, no to widzicie, że zwykły będzie problem, bo tu już jest trochę skontowany pancerz. No i to będzie się te APCR-ki odbijały. Dolna płyta zielono, w niektórych miejscach są czerwone piksele, tu widzicie też, to wchodzi za zero. Ponieważ jak to się przebije, to poleci, no chyba, nie wiem, gdzieś, że za zero. Więc bierzemy po prostu w środek, najlepiej Ninola. Garnek, średnio, niby będziecie przebijali, no ale jak macie tutaj taką cały pas, gdzie będzie instant penetration, no to na luzie. Jak widzicie, można się odbić, są żółte, pomarańczowe kropki, więc ten pancerz Ninola jest mocno trollowaty. I no trochę trzeba też mieć szczęścia, czasem pech i przez to nie będziecie trafiali. Pokazuj bok. Zauważcie, zielono, zielono, zielono. Tutaj są jakieś piksele, ale to i tak powinno niby wchodzić. No po prostu co tu dużo mówić. Zielono. Wieża, centralna część po bokach, to wiadomo, że tu już nie będzie wchodziło. Pokaż się tył. Tył Ninola. Z heku będziemy nawet przebijać. Widzicie? Dobra, pokazuję już przód.
Przechodzimy teraz do amunicji hit. Na amunicji hit wieża już zaczyna wchodzić obok działa. Dalej tabelka jest. Cała praktycznie górna płyta oprócz już samych tych rogów. No to będzie wchodziło. Dolna też. No tylko nie mierzymy za bardzo w prawo i za bardzo lewo, bo będzie to wchodziło. No mierzymy ciągle tak naprawdę po centralnej części. Tutaj się mniej więcej obracamy, jest git. Garnek 1, garnek 2. Pokaż bok, kolego. Bo od boku, no kurde, to właśnie może czasem niby wejść za zero. Ale to wiecie, tak jest w ruchu też. Lekko się skontuje, może i dlatego jak gracie na tych CWK, nie wiem, puszują was, widzicie. Czasem się tak ustawię, bo 9 jest mobilny. 9, czyli 907, bo jak wiecie 9 to jest 9 i dlatego się tak przyjęło. No tak naprawdę co? Od przodu możecie podpalić 907, więc to jest trochę mankament. No pokaż ten bok jeszcze. No takie coś widzicie. Side scrapa nie ma tutaj co omawiać, bo no widzicie. Do side scrapa trzeba mieć wieżę, a to no ma wieżę, ale chodzi tutaj o pancerz. No ja rady widzicie, że przebijacie tą górną płytę. I o, sklejka, tutaj ważną adnotację trzeba dodać. Jeżeli walczycie z 907 i jesteście CS-em, bo tak często się zdarza na CWK, to ładujecie ją po prostu ze zwykłych apeków. Nie strzelajcie z golda, bo gold się strasznie ślizga. I proszę się odklej lekko. Wiadomo, jestem wyższy, więc to nie będzie takie miarodajne, ale ja dajmy CS-em, widzicie tyle i będziecie się odbijali. To mówię, to nie jest dobry teraz test, ale tu chodzi głównie do CS-ów, które strzelają za PCR-ów w sklejce. Strzelajcie ze zwykłych. Coś tu do pokazywania jest jeszcze. Ten czołg nie ma jakoś w sumie bardzo pancerza, ale jest strasznie trollowaty. Dlatego tak naprawdę nagrywam to. Aha, tutaj gracz się ustawia do side'a tyłem. Zauważcie, no pokaż, bo tak zrobiłem. No jak widzicie, tak jak mówiłem, do side scrapa trzeba mieć pancerz wieży. Co mam z side scrapa? Jak widzicie, tutaj mi dał strzał, ale to przez to, jak ja stoję. I tu nie macie co po boku strzelać. No musicie po prostu po wieży dawać. Ładujecie dwójkę. No i nie przebijacie, bo ja jestem botem. No ale po prostu wieżę. Macie też garna. No widzicie, jak mi poleciało, ale garnek jest na zielono. Dajmy jeszcze jeden strzał, żeby nie było jakiś ten tragiczny. Jak oczywiście za bardzo wchyli, to dajecie mu w tył. No i widzicie, zbiorniki weszły.
Tak, weszło zbiorniki idealnie.
No, to widzicie, macie miejsce, gdzie możecie zbiorniki też. Magazyn myślę, że jest gdzieś też tak jak typowo radzieckie czołgi.
Na rogu.
No, na rogu tutaj, okolice takiego drugiego, trzeciego kółka, coś takiego. Tak myślę, że to naprawdę wszystko, bo z góry nie ma co nagrywać. O sklejce tutaj powiedziałem, bo takim 260 w sklejce to klej, normalnie sobie to walicie. Tabelka, co pamiętacie, Instant Penetration. Z góry to wiadomo, że to jeszcze łatwiej będzie wchodziło. Tak naprawdę to jest wszystko chyba. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Piszcie, co chcielibyście następnego zobaczyć w naszej pięknej serii. Pamiętajcie o subowaniu, lajkowaniu. I to tyle. Bye, jojo.